Powiem pani, że miałem przypadek taki podczas meczu, że jeden z rodziców, ja się czułem, jakbym miał asystenta. Ja mu uwagę zwracałem, aczkolwiek mówię, to jest taki typ człowieka, że jemu można mówić. To dziecko ma mętlik w głowie, nie wie, czego szuka, tak? A tata, gdzie biegniesz, co robisz? Podejmować ryzyko. A w takim wieku właśnie jak jest Przemek, trzeba zachęcać do pojedynku, bo później oni mają dryblować jak nie teraz. Później mamy w reprezentacji polskich zawodników, którzy nie potrafią wygrywać 1 na 1. To jest przykład. Zalewski.
Za około 3 minuty następujące osoby: Adrian Poniedziałek, Muk Skargowa i Stefan. 1. Szymon Ratajczak, ZAP Słubice i Michał Szczurek, Akademia Piłkarska Macieja Murawskiego. Boisko numer 2, Aaron Wójcik, Milan Kawacz hasłem Formu. Wejście województwo lubuskie i tam pełen układ, harmonogram gier, wyniki, rezultaty, tabele. Przypomnę tylko. Zażarta walka na każdym z ośmiu boisk to walka w ramach finału tegorocznych.
Brawo! Brawo, brawo, gramy, gramy, super! Brawo, Zuza!
Brawo! Zuza, Zuza, Zuza!
Brawo!
Szybko później do bramki biega, tak? Tak?
It's gonna be O-B-O.
Bojadła i Natalia Kubala, Sparta Łężycza. Boisko numer 3, Nikola Tomy. A my właśnie w tym momencie zbliżamy się już do końcowego gwizdka. Drodzy Państwo,
Brawo!
Ponad 2 minuty tego pojedynku. Szanowni Państwo, półtorej minuty, tyle czasu pozostało do zakończenia obecnie trwających gier.
Brawo!
Osoby, które rozegrają swoje mecze w kolejce numer 13 pod powrotem kategoria ciężar, boisko numer 1. Binder, MUKS 11, Zielona Góra.
No, brawo!
Grajcie jak najlepiej, strzelajcie bramki i cieszcie się dzisiejszymi finałami województwa. Boisko numer 8, Julia Majchrzak, Chemik Gorzów oraz Anna Blitek, Sokół Bojadła. W szóstej kolejce na boisku numer 1 zagra numer 3 Jakub Majocha, UKS Słońsk oraz Alan Szurko, GKS Kłodawa. Boisko numer 4 Wiktor Głąb, UKS Polonia Słubice. Obserwować rywalizację chłopców.
A jak tam? To
Boisk. Przypomnę, że trwa czwarta, a bezpośrednio po niej rozpocznie się piąta seria zmagań finału wojewódzkich. 1. Startujemy! Pierwsze mecze z udziałem dziewcząt już ruszy. Zmierzy się z Sebastianem Słowińskim, Sokół Bojadła. Na boisku numer 4. Bezpośrednio.
Jakby nie było, teraz będziemy jechali do nich w poniedziałek do żartu. Do dziadów.
To pierwsze mecze.
Będziemy teraz tak patrzeć, jak my to zrobimy, <clears throat> to taki branding swój, to też trzeba mieć magazyn, gdzieś to trzymać.